Witajcie, witajcie ponownie w kolejnym odcinku Zagrajmy w League of Legends. Jednak z tego powodu, że LoL mi skraszował podczas nagrywania, to wtedy to początkowe nagranie, te pierwsze 2-3 minuty poszły w pizdu. Więc ze mną jest Pimpek.
Witam.
I teraz z tego, co słyszałem, to First Blood ma wróg.
Ja mam.
Aha, dobrze, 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 to jeszcze lepsza wiadomość.
Ale zaraz. Żyję.
Dobrze, chodzimy, ratujemy sytuację. Sio, sio, sio i sio. Już spuszowali jeden tower, oh fuck. Caitlyn 27, Queen 8.
Let's make tracks. The Yeti knows the way. Can't catch me.
Ajajaj, głupia sytuacja, głupia sytuacja. Dobrze, Caitlyn już jest. Tylko gdzie jest Leona?
The Yeti knows the way.
Ale już wróciłem na trzeci level już.
An enemy has been slain.
Okej, świetnie to idzie jakby.
Double kill.
<laughs> Uuu, dobrze.
Farm się po prostu słabi. Jest w ogóle nie przyszedł po rozum do głowy. No aktualnie Pantheona jest tak banalnie skanterować na lane, to jest po prostu śmieszne, jak go można łatwo. Każdą postacią go skanterujesz. Wystarczy, że kupisz matkę do armora i już praktycznie Pantheon nie robi ci damage'u. Bo problem jest, że mana się za szybko kończy i ten haras jest za słaby.
Angry. You won't like him when he's
Ale ich Jace w ogóle nie składa rezystów, co mnie bardzo cieszy. Bije się w minionach. To jest strasznym błędem.
To jest straszne, bo wiele osób właśnie nie docenia takie pojedyncze rzeczy.
Szczególnie w early. To jest niesamowite, jak niektórzy biją w tych minionach i jeszcze myślą, że wygrają.
Najbardziej to rozbraja, jak zabiłeś kogoś na lejnie i on wraca, wbija się w twoje miniony i próbuje cię zabić.
Cała zgraja.
Ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Knows the way.
Och, jednego za dwóch. Cofamy, cofamy, cofamy. Aha, TF. No to jest troszkę głupie. Shen Ultimate. A nie, akurat Shena Ultimate to nie było jeszcze, ale wiesz, Twisted Ultimate, Shen Ultimate. Co, moja wina, że się wpakowaliście tam?
It's cold out there.
Wiesz, w sumie...
Swallowed you whole.
Tylko mi troszkę... O!
Bardzo przyjemny top lane, bardzo.
<laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie, late game.
Powinien być lepszy, się robię pod takiego tanka bardziej.
Nie najgłupszy pomysł.
Yeti knows.
Wystankowałem już.
Tylko ten Quinn jest akurat tak w taki sposób gra, że on niepotrzebnie używa swoich umiejętności, to znaczy... Ja niepotrzebnie dałem.
Zobacz.
Że on wchodzi niepotrzebnie w walkę i otrzymuje więcej obrażeń niż poprzez haras zadaje.
I'm on it.
Widzę, że się cofasz.
Nie mam many, bym go jeszcze sobie zabił tak po drodze.
Uwaga. Ahaha.
It's cold out there.
Quinn jak stoi teraz z farmą? 50 do 50. O! Nawet teraz ma nawet lepszą farmę od Caitlyn. O.
Enemy has been slain.
Uuu, Cassiopeia zabija.
No, poszło.
Don't make the Yeti angry.
No, w końcu coś mnie pokeruje, jak to miło.
Like him when he's angry.
Mhm.
Ale ten Quinn bardzo mocno się skupia na farmowaniu.
Dobrze.
Więc...
Myśli.
A levelowo już... Caitlyn nadal nie kupiła buty.
Don't make the Yeti angry. You won't like him when he's angry.
Uuu.
6 do 2, nie jest aż tak źle.
I'm on it.
Sorry. Jace nie chce aż tak chętnie się bić jednak. Myślałem, że będzie bardziej skory.
O.
An ally has been slain.
Uuu. Dwa do rany.
Enemy double kill.
God damn it, jak ja nie cierpię te teleporty. Set play bottom.
Macie farmę spokojnie.
Nie o to chodzi, już mnie Cassiopeia wnerwiła. Oskarża nas o coś, co sama nie jest. Lepsza akurat.
Nie, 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 nie. To kogo zabijamy? Nie mam wystarczająco ma.
A gdzie ty jesteś? Aha.
Bawię się na
LOL, co to było?
Co ja zrobiłem?
Nie, co to ten Olaf wyprawił? Tak bum!
Dobra. Ja bym tak...
Has been slain.
Tureta by ktoś mi tankował może tutaj, bo mi zaraz puszczą, a ja już nie jestem w stanie obronić.
Can't catch me.
Tak, tak, tak. Nic nie zrobię, sorry, padł. Dwóch puszuję, nie odepchnę ich.
Has been destroyed.
Don't make the Yeti angry. You won't like him when he's angry.
Poszło. Smoczek jest nasz.
O, fajnie.
The Yeti knows the way.
O! Coś się tu dzieje?
Don't make the Yeti angry. You won't like him when he's angry.
Wardów więcej. <laughs>
The Yeti knows the way.
An enemy has been slain.
I idzie.
Let's make tracks.
Jestem ciekaw, ja bym potrzebował 26 punktów, żeby dostać promocję. To nie jest niemożliwe, ale wątpię, żebym otrzymał.
Nie dostaniesz tyle.
Ja już dostawałem po 30.
Ale na początku. Teraz wątpię. Raczej dostaniesz 15.
Nie, ostatnio nawet po 20, ostatnio nawet 26 punktów miałem, czekaj. Tak.
Ile masz rankedów rozegranych?
Rankedów w ogóle, czy rankedów w ogóle to ja nie wiem ile.
No, w nowym trybie.
W tym sezonie? Nie wiem. Mało. Tyle, ile mam odcinków, czyli bym powiedział, że z 25.
To może zostać. Nie wiem, bo na początku mi dawało więcej punktów niż teraz daje.
O.
Nie wiem, czy to też tak się... Takie były nasze... Jak był reset, to są te boosty, a teraz to ja nie wiem, czy nadal tak jest, że więcej się dostaje.
Ja właśnie miałem 6 odcinków temu, to znaczy 6, 7, 8 od gier Setbot.
Knows the way.
Bardzo smutne.
Bardzo smutny, kurde, to jeszcze zacznijmy od tego, że to była stricte wina Cassiopeia, że dała... Beze mnie! Uuu! Takie thank you, Olaf, może? Uuu! Uuu!
Piękny, nieumiejętny ult.
I więcej ich nie było tam? A, jeszcze Jace.
Ally has been slain.
No.
An enemy has been slain.
Quinn teraz odwalił szmacianą robotę, szczerze powiedziawszy. Dobrze, niech pomyślę, co by tu kupić?
Biegnie do Jason, nie będę się z nimi bić. A tu jest Jason, to można.
To cacko oraz...
Let's make tracks.
O, jeszcze dwa wardy by się przydałyby. Cooldown na smoka jest 7-minutowy, prawda?
Tak.
20.
Destroyed a turret.
W 20 minucie dopiero się pojawi. Ło? Ten to też ten Olaf spamuje tym ghostem.
Make the Yeti angry. You won't like him when he's angry.
Póki działa, to...
<laughs> Myślę, że znienacka weźmie Shena.
It's cold out there.
You have slain an enemy.
Nie było innego.
Enemy has been slain.
The Yeti knows the way.
Już to.
Jace był na środku, jeśli by cię to interesowało. I jest nadal, więc...
Jest. Nic, nie poradzicie sobie z nim?
Nie, ja tylko ciebie informuję. Ale już widzę, że Shen u ciebie zadomowił się. U. U!
An ally has been slain.
Ajajaj.
Aj, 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 aj.
Jace biegnie od góry, więc ja bym tam nie biegł.
U, coś się dzieje, coś jeszcze się dzieje. Skaczesz?
Tam. Znowu.
Ally has been slain.
Ja tam nie mogę wejść, bo mnie zaraz ubiją.
Daj. A z ciebie zabijemy?
Double kill.
Jeszcze tu zostało. Aj!
Nie, nie!
Turet.
Cofaj, cofaj! Teraz! Daj! Dobra!
Żyje.
Ale to już ostatnia akcja to była bliska. Okej, cofamy, cofamy, cofamy.
Pasywka. Wszystko było pod kontrolą.
Moglibyśmy jeszcze TF, ale...
Nie.
Nie, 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 to jego karty to wiadomo. I siła kart, jego kart nie osłabia się wraz z... Mi chodzi o to, co rzuca, nie ta pojedyncza, ale ta potrójna wersja.
Przybijaniem?
Że wraz z kolejnymi celami...
A nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy.
Czy osłabia to, czy właśnie... Trzeba byłoby to sprawdzić, jak raz się zginie. O. Kurde, ja potrzebuję many.
A ja farmy.
Ile masz?
Mało.
120. W stosunku do Jace masz równe.
Za mało. No dobra, ale mam jeszcze 5 minut, żeby wyfarmić moją średnią farmę, czyli jakieś 240 minut.
Ile?
240, 230. To już będę zadowolony.
Ojeny. Szkoda, że tego nie widziałeś. Dwa ruchy od Cassiopeii i z Caitlyn już połowę HP nie ma. Nie, 2/3 już nie miało, więc...
The Yeti knows the way.
Nie wiem, gdzie mam top mida nie wybić.
Smoczek jest.
To róbcie. Puścimy topa.
Can't catch me.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jak co, to zostaw sobie stuna na jak będzie robił ten. Shen swój ten.
No puśnij turet, Boże, to takie trudne, przecież możemy ich zabić, tylko turet musi zginąć.
Ultimate. Uuu. Spierniczą!
Down. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Mój kill.
An enemy has been slain.
Ach!
Don't make the Yeti angry. You won't like him when he's angry.
Win.
Myślałem, że za pomocą ultimate uda mi się dobić Leonę.
Let's make tracks.
Dobra, mniejsza, nie chcę mi się tłumaczyć, dlaczego zawiniła.
Yeti knows the way.
Queen play more carry, okej. No, bo on z lekka gra, jakby był AP carry, a nie AD. Mokoki. <laughs> Dobre.
No, bo mi ucieka. Przecież ja mogę. Tam tripla mieliśmy na Wolatopie, a buta zabiłem tylko jednego. Zamiast trzech.
It's cold out there.
Smutno.
Aha, masz ultimate. O!
A multi.
Uuu, zobacz sobie dół.
Danger. O.
Ally has been slain.
Ale to jest trudno. Jeszcze wiesz dlaczego?
The Yeti knows the way.
Mów.
A, nie ma wardów.
Jest ten jeden ward przy smoczku.
Dobra, ale postaw się tak gdzieś. Tutaj, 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 tutaj.
An ally has been slain.
Będę widział całą mapę, będę zadowolony.
Has been destroyed.
Jezu, penta, penta dla mnie.
Ally has been slain.
Żyje ktoś jeszcze, kto robi damage? Nie.
Nie, tylko ja. A mój ultimate jest za 30 sekund.
To ja
Dobrze.
tak się... Patrz, zabijemy ją, zobacz, zobacz.
Zabijemy? Nie był.
Dobrze, udało ci się, ale... Nie, ja uciekam.
Trochę za dużo, ale się zginął. Nieźle.
Shen? Quinn zginął.
Co? A to Quinn walczył?
No, on zginął. Fuck. No, bez kitu. Mini karta mnie dobiła.
A te karty wszystkie dają jednakowy damage?
Tak. Tylko po prostu inaczej wyglądają. Bo w opisie nigdy nie...
Nie. Caitlyn mnie zabiła.
W sensie, które karty? Te potrójne czy pojedyncze?
Tak, te potrójne. Czy każda karta daje ten jednakowy damage?
To...
Bo ja nie jestem pewien.
Tak, ten jedankowy. Olaf teraz się przerzucił na flameowanie tego? Queena?
Don't make the Yeti angry. You won't like him when he's angry.
What a lie. Co tam piszesz? New champion, Instalog, probably Kate and much more.
Do tego reporta tam. Ja bym dopisał. O widzisz, i tu jest ward. Wszędzie są wardy. Oni mają wszędzie wardy. Ja też chcę wardy wszędzie. Kupuję.
Kup.
Nie ma miejsca w inwentarzu.
Queen bot troll.
Dejwujemy, dejwujemy.
I'm on it.
Aj.
Slow.
Nie, nie ma co chyba walczyć. 5 na 5. Chwileczka, chwileczka. Ja się cofnę może. Bo akurat będę miał item, co pomoże w teamfightach akurat. Przeciwko Caitlyn szczególnie.
Najlepsze w teamfightach są wardy.
Zależy, jeśli masz na przykład przeciwko Shaco, to taki... Już myślałem, że Quinn pójdzie.
Jakiś wyżej.
Frozen Heart. Niech się tu Caitlyn tylko zjawi.
The Yeti angry. You won't like him when he's angry.
Ja na pewno nie będę Quinnowi dawać W. To już lepiej, żebym Olafowi dawał. Szczerze tak powiedziawszy.
Trzeba zabić Caitlyn.
Ja jestem za Twisted.
Wszystkich najlepiej.
Wszystkich! Co jeszcze się zastanawiamy, tylko kogo pierwszego, to jest kwestia.
Złap mnie, złap mnie, złap mnie, złap.
Gdzie z boku?
Już ona mnie złapie, pod turret. Wejdą.
Tak, problem tylko, że zobacz, już Olaf jest pół HP, Cassio jest pół HP.
No bo się dają trapy.
Jeśli pod towerem, to świetnie, to wygramy, ale tak?
Przemku tankuje. Uuu. Fida.
The Yeti knows the way.
Tak. Nienawidzę tego. Po prostu nienawidzę tej umiejętności. No tak może tak sobie strzelić ma kulkę na 20 metrów.
Cofnij.
No, po to leci.
Dobrze, mają.
Has been destroyed.
Quinn co robi, kur...
Ej no.
Twisted przeżył. Goniony przez Olafa. Zginął.
U, dzięki.
Enemy killing spree.
Dobrze, 2 za 2.
Ale
Down.
Cassio mnie uratowała pięknie.
Nie widziałem, widziałem gonitwę Olafa z Twistedem i to fajnie jeszcze wygląda, zobacz sobie tutaj. Gdzie pingnąłem. U. U. U.
O, ho, ho.
Pułapka. Masz ultimate? Skakuj!
Your turret has been destroyed.
Don't make the Yeti angry.
Solo, solo, nie potrzebuję nikogo. Gdzie mnie łapiesz? No, nej.
Ale nie zużyłeś E czasami, aha, zuży. Wiesz, ja jestem przy tobie. Może...
The Yeti knows the
An enemy has been slain.
Uuu, dałeś Ignite'a?
Ja.
Uwaga na pułapki.
No chciałem po środku. No też mogę zabić.
Okej, cofamy, cofamy, cofamy.
Ojej, ojej. Dobra, tyle na mnie.
Jo pierdziele! Więcej w II wojnie światowej. Gdzie ten Olaf? A, zginie.
Ally has been slain.
I see Quinn, report blame all. Game lost by Quinn.
I'm on it.
Co Bóg?
Jeszcze nie wiem większego problemu.
Aj, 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 aj. Play as Division Bronze 5. <laughs>
Kurczę, chciałem zagrać tutaj na brązie piątce, bo nigdy chyba nie grałem.
<laughs> Daj spokój, nie.
Chciałem zobaczyć ten naprawdę tak niskiego poziomu to... O.
Don't make the Yeti angry. You won't like him when he's angry.
Właśnie, ward.
Najlepsze jest to, że support ma lepszy wynik od AD.
Ale wardy mogłeś kupić.
No. Wiesz, w sumie ja składam pod tanka, bo nie mamy do końca takiego faktycznego z krwi i kości tanka.
Kupię, że podrożyli tego Sightstone'a i teraz praktycznie tego się kupić nie da tak szybko.
No. I tak na wczesny początek.
Nie może być inaczej, nie ma wardów, a oni chcą puszować solo. Jak ja.
Ajajajajajajaj. Uwaga, uwaga, uwaga! I Quinn poleciał.
You have been slain.
Zgin, kurwa.
An enemy has been slain.
Uuu.
<laughs>
Dominating. Ace.
W ogóle nie widzę, jak Quinn walczy. Fakt.
Jeszcze damy radę.
23, 26, nie jest aż tak źle, zobacz. 4 z nich, 3 z nich są ledwo, ledwo co. Olaf? Olaf? Poproszę, akcja, Ghost. Właśnie, na to czekałem, na to czekałem, na to czekałem, na to czekałem. Jeszcze ultimate, a nie ma ultimate'u.
On jeszcze padnie. On nie ma rezystów, to wiesz, to co on ci może zrobić?
On nie ma rezystów? Co to
On nie ma nic, to jest... Ma Shurelię, o.
Lecimy.
Ma Shurelię, ma ten Belta, ma tam Ligę Watera, która wstanę. Aj, się przerwała fajnie.
Kurde, zabijcie!
Ej, co to tak strzeliło jakby w wszystkie strony? O Boże!
Co za...
O Boże, jaki...
Dolecisz?
Ta, ale już mi zniknęło.
Przyspieszam, przyspieszam.
Cudo.
Zatrzymaj go, zatrzymaj go!
O!
Blisko.
Ha! Nie! Czemu nie wziął gry?
Jesteście za daleko, bym mógł cię przyspieszyć.
Dobrze.
Dobrze.
Przynajmniej ona ogarnie w miarę.
No, Casio ogarnia. Ten?
Wszyscy fidujecie.
I got a better score. Tak, tylko porównaj mój score z jego scorem.
It's cold out there.
A ja nadal mam beznadziejną farmę.
Oj, chyba swoją średnią nie dotrzymasz tym razem.
Nie ma opcji w ogóle.
I'm on it.
No slot.
Jak to nie masz slotu?
No nie mam.
A, spoko.
A co myślałeś? Teraz właśnie chcę bancze zebrać.
A.
Cofaj, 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 cofaj!
Nie, dobra, nie przeżyję tego.
Poszło.
Dużo.
Jeszcze prawie w pułapkę jeszcze od Caitlyn.
Dużo, dużo, dużo.
Jedź, jedź, jedź do Leonę! Dobrze, teraz trzeba Olafa ratować.
Nawet ich support jest bardziej stankowany niż na solo.
Olafa... Nie, Olaf jest za słaby.
I teraz jest po naszej Casio.
Ale to jej nic nie da.
Więc jeden.
I teraz nasz los pozostał w rękach Queena.
Nie, musimy wygrać. Która nic nie zrobi, lol.
Spieprzać!
Czekaj jeszcze 8 sekund. Nie zgincie.
Za ile? Dobrze, ruszamy, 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 ruszamy.
Kurwa.
Creep, creep.
Nie zrobiłem się pod damage i mam.
Zdążysz?
Nie.
A, chyba nic nie wyjdzie z promocji dla ciebie.
I w pizdu.
Dobrze, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, więc na razie.
Na razie.